Cześć. Część z Was spotkała się prawdopodobnie w ostatnim czasie z tak zwanymi kanałami ratunkowymi. Jest to inicjatywa prepersów, która zakłada wykorzystywanie kanałów w CB Radio, jak i w PMR do prowadzenia łączności w sytuacjach kryzysowych. No, ostatnio te czasy są coraz mniej spokojne, jak i też pogoda nam zaczyna ostatnio doskwierać, więc część osób zastanawia się, jak ewentualnie stworzyć sprawną łączność pomiędzy sąsiadami na osiedlu, czy też pomiędzy większymi odległościami w przypadku jakichś sytuacji awaryjnych. Między innymi zaprzęgnięto do tego CB Radio kanał 13 jako pechowy, 13 pechowa. Jest tutaj właśnie wytypowany jako ten nasz kanał ratunkowy i oczywiście w standardach polskich jest to kanał działający w AM-ach i w tak zwanych zerach. Na rynku możemy spotkać dużo radiotelefonów przy bardzo przystępnych cenach, CB Radio oczywiście. No myślę, że w przypadku sytuacji jakichś awaryjnych przydadzą się takie urządzenia przenośne typu Alan 42 lub różnego rodzaju teraz prezydenty się pojawiły, no ale ich cena to jest 500-600 zł, a prezydenta to prawdopodobnie i może nawet ponad 1000 zł. Więc moim zdaniem, aby być gotowy na tego typu kryzysowe sytuacje, można się w jakiś sposób wesprzeć starym sprzętem, który tak naprawdę no, ze względu na swoją specyfikę w większości przypadków gdzieś przeleżał już w pudełkach, ponieważ dzisiaj CB Radio już nie jest tak popularne, jak to było powiedzmy w latach 90. I naprawdę można dzisiaj kupić za niewielkie pieniążki sprzęt, który naprawdę nie jest szczochrany. Tak jak widzicie, przede mną stoi taki sprzęt z rynku niemieckiego marki Stabo SH8000. Na wyświetlaczu jeszcze jest folia od nowości. Takie urządzenie pojawiają się na AliExpress, przepraszam, na OLX-ie czy na Allegro naprawdę w przystępnych cenach. Mówimy tutaj o cenach około 100-150 zł. Można oczywiście próbować ponegocjować. Mi udało się trafić model jeszcze z dodatkowym zewnętrznym mikrofonogłośnikiem, czyli tego typu urządzenie sobie możemy przyczepić gdzieś, prawda, w okolicach kołnierza na przykład. Jest taki klip z tyłu i mieć cały czas nasłuch, a same urządzenie na przykład gdzieś z tyłu w plecaku czy w jakiejś torbie. No jest to urządzenie sporych gabarytów, porównując do dzisiejszych urządzeń krótkofalarskich, no to jednak jest duże urządzenie. Niemniej do naszych zastosowań, jak i może też do codziennego użytkowania, dlaczego nie? Pasmo CB jest otwarte, możemy na nim nadawać bez żadnych zezwoleń. To oczywiście możemy się zaopatrzyć w takie urządzenia i je przerobić na polski standard.
W chwili obecnej, po zakupie takiego urządzenia z rynku niemieckiego, niestety on nie pracuje w AM-ach w pełnym zakresie, ma tylko kilka kanałów w AM-ach, w FM-ach ma wszystkie 40 i mankamentem jest to dodatkowym, że jest ono w standardzie tak zwanym europejskim, czyli końcówki częstotliwości kończą się na 5 kHz, w Polsce kończą się na 0 oraz najczęściej te urządzenia z rynku niemieckiego mają ograniczoną moc w AM-ie do 1 W. Do zaledwie 1 W, w FM-ie cały czas 4 W. Tak, żeby szybko wyjaśnić, bo część osób naprawdę zwraca na to bardzo dużą uwagę. Dla kogoś różnica między 4 a 6 W przy nadawaniu, to komuś się wydaje, że to jest naprawdę potęga i tak dalej. No to jest bardzo mylna rzecz, ponieważ aby zwiększyć wskazanie na wskaźniku sygnału u naszego korespondenta o, uwaga, 1S, o jedną beleczkę, musimy przyłożyć 4 razy więcej mocy. Więc teoretycznie taka będzie różnica między 1 a 4 watami. Dobra, także zabieramy się do rozkręcania radia i opowiem Wam następnie, co na przykładzie takiego właśnie Stabo, co trzeba wykonać wewnątrz, jakiego typu modyfikacje, żeby doprowadzić je do standardu polskiego. Ważne też jest przed zakupem, żebyście sprawdzili w internecie opisy, czy dane radio da się w prosty sposób przestroić, przerobić, no bo istnieją takie też CB radia, no, których po prostu się nie da przestroić. Między innymi jest ten Stabo 8000, ale zauważycie, że tutaj nie ma przycisku skaner i już on też nie ma AM, FM. Jest na innej płycie zrobiony. Ważne jest, żeby te radio z rynku niemieckiego miało przynajmniej ten przycisk AM, FM, więc jest to punkt wyjściowy, który później może posłużyć nam do dalszej analizy, czy tego typu urządzenie da się przestroić. Więc ja zabieram się za rozkręcanie i spotykamy się za moment. No i to jest środek naszego Stabo. Jest to część analogowa. Poszukujemy rezonatora kwarcowego o częstotliwości 10240 MHz. No i w przypadku Stabo takiego tutaj nie ma. Tutaj jest rezonator kwarcowy o połowie tej częstotliwości 5120. Nie wiem, czy to będzie widoczne. Spróbujmy, czy wyostrzy, czy nie wyostrzy.
Dobra, musicie uwierzyć na słowo. Tak, tutaj chyba jest 5120. Tym rezonatorem będziemy się musieli zająć. Przeciągnąć jego częstotliwość, tak aby częstotliwość nadawania i odbierania radiotelefonu kończyła się w tak zwanych zerach. Ale zacznijmy od tego, żeby najpierw w ogóle te urządzenie zaczęło pracować w standardzie 40 kanałów AM. Nadmienić jeszcze należy, że jeżeli komuś zależy tylko i wyłącznie na kanale 13, tym prepersowym, to modyfikacja jest dużo prostsza i wystarczy tylko i wyłącznie przeciągnąć rezonator kwarcowy, tak aby częstotliwość kanału była w zerach. To jest nasz kanał 13. U góry mam przełącznik AM-FM. Zauważcie, że ten standard niemiecki umożliwia przełączenie radia pomiędzy AM a FM. Włączę AM i zobaczcie, przejdę teraz na kanał 16 i od razu nam przeskakuje na FM. Także nie ma możliwości nawet tutaj posłuchać w AM-ie powyżej kanału 16. Także przeróbka będzie polegała na tym, że odblokujemy wszystkie 40 kanałów. No i drugi krok to będzie właśnie przestrojenie urządzenia do standardu polskiego na częstotliwości zakończone zerem. No i radio już rozkręcone. Widać, że część tego radia jest wykonana w technice SMD, a część jeszcze w przewlekanej, czyli taka hybryda, nazwijmy to. No i dostajemy się do głównego procesora zarządzającym radiem. Jest to właśnie ten układ. Do każdego przypadku musimy znaleźć jakieś informacje w internecie, jakąś kartę, jak to przestroić. W przypadku tych STABO SH8000 wystarczy odlutować ten malutki rezystor, on tak naprawdę jest zworką o wartości 0 i przelutować go w poprzek. Tu są takie dwa piny. Nie wiem, czy kamera to wyostrzy, pewnie nie. Dwa takie piny i przelutujemy go w tą stronę. I wtedy definiujemy całkowicie inne zachowanie radia. Jest to już standard wtedy 40 kanałów AM i 40 kanałów FM. Aczkolwiek no, pojawi się pewna niespodzianka jeszcze, o której opowiem później. Także zabieram się do przelutowania. A po kilkudziesięciu sekundach mamy już przelutowaną zworkę. W chwili obecnej radio powinno działać w 40 kanałach AM, więc wstępnie je poskładamy i zaraz sprawdzimy.
No i robimy eksperyment. Jak wspominałem wcześniej, czeka nas pewna niespodzianka w przypadku tego radia, a mianowicie przycisk scan odpowiedzialny za skanowanie w chwili obecnej zmienia nam modulację. Więc no jest tu kilka scenariuszy, które moglibyśmy sobie wykonać. Albo nakleimy sobie na napisie scan napis AM/FM, albo to zignorujemy i będziemy wiedzieli, że pod scan jest zmiana AM/FM, albo co tutaj jeszcze możemy zrobić, żeby to miało już tak super elegancko było zrobione, to byśmy musieli po prostu dostać się do tego przycisku i zamienić przewody, jakoś poprzeciągać i zamienić z tym przyciskiem tutaj u góry, który był do zmiany modulacji AM, FM. No to już zależy od Was, kto co lubi, tak będzie trzeba to zrobić. Aczkolwiek pojawił się jeszcze jeden malutki problem tutaj. Mianowicie w chwili obecnej funkcjonalność obydwu przycisków musi być astabilna, czyli naciskamy i przycisk musi wrócić do tej początkowej pozycji. Ten niestety w tym radiu był bistabilny. On teraz, pamiętajcie, będzie pracował za skanowanie. Jeżeli ja go wcisnę leciutko, tak żeby po prostu nie zaskoczył, no to jak widać rusza skanowanie. Squelcha zaciągniemy. Pojawi się napis scan. Bardzo fajnie nam skanuje. Ale jeżeli wciśniemy go do końca, to spowoduje to, że po prostu no, procesor się przywiesi, nie będziemy mogli zmienić ani kanału, ani nie będziemy mogli wykonywać innych operacji, więc trzeba o tym pamiętać. Rozwiązaniem jest też demontaż tego przycisku. Można go zastąpić innym, bo to jest standardowy przycisk, który będzie pasował. To nie jest jakiś wynalazek firmy Stabo, ale tutaj praktycznie wszystko przypasuje. Możemy go zastąpić astabilnym, aczkolwiek to nie jest rzecz, którą musimy wykonywać. Jeżeli zależy nam na stworzeniu takiego radia prepersowego, miejmy to po prostu w pamięci. Ewentualnie, jeżeli już naprawdę Wam się nudzi, można nawet rozebrać ten przycisk i w środku jest taka sprężynka, która powoduje, że on jest bistabilnym. Trzeba ją usunąć i on się staje wtedy astabilnym. Jest to wszystko do zrobienia. Zależy od Was, ile macie czasu, umiejętności, chęci i tak dalej. Ja go leciutko nacisnę. Wyłączyło się skanowanie. No i patrzcie teraz, kanał drugi. Wciskam nasz nowy AM/FM, a nie skan. Jest AM, jest FM. W chwili obecnej na 40 kanałach możemy sobie ustawić AM i nie ma żadnego problemu, żeby nawet na kanale mobilnym 19 zacząć nadawać w AM-ie. Gdyby nie Częstotliwość. Częstotliwość jest 27 185. A tak jak mówiłem, w Polsce używamy końcówek częstotliwości tak zwanych zer, potocznie mówiąc, więc to musi być 27 180. Więc przystosowując już radio do 40 kanałów, zabieramy się teraz za przestrojenie tego rezonatora. Przeciągniemy jego częstotliwość w bardzo prosty sposób, także końcówka częstotliwości kanałów będzie w polskich zerach. Dodatkowo, jeżeli ktoś miałby taką potrzebę, może się pokusić o wyprowadzenie jakiegoś dodatkowego przełącznika i będzie mógł sobie przełączać pomiędzy standardem europejskim, czyli piątkami, a zerami, zwierając po prostu cewkę, którą zaraz tutaj dodamy. Co musimy zrobić? Wylutować ten rezonator kwarcowy i w szereg wstawić cewkę. W tym przypadku tutaj dosyć fajnie pasuje 22 mikrohenry, które no, praktycznie powinny przeciągnąć ten kwarc w założoną częstotliwość. Ja zabieram się do rozlutowywania i zaraz wracamy, zobaczymy, jak to będzie działać. A więc po dolutowaniu cewki 22 mikrohenry, ja dosyć takich dużych rozmiarów mam, także są dostępne dużo mniejsze i takie możecie wykorzystać. No ale ja miałem akurat pod ręką taką, więc ona wystarcza, żeby też zrobić z niej tą dodatkową nogę do rezonatora kwarcowego, czyli z tych odciętych nóżek od cewki można sobie przylutować do rezonatora kwarcowego jedną z tych nóżek. No i taki twór oto wlutowujemy z powrotem w miejsce tutaj, jak widzicie, gdzie wcześniej był rezonator kwarcowy. Trzeba uważać, bo tutaj jest taśma w przypadku tego radia, żeby gdzieś tutaj nie pośrupać, nie przetopić tej taśmy przewodzącej, bo może to doprowadzić do uszkodzenia jej, a co za tym idzie, no radio może przestać działać. Także tutaj akurat dostęp nie jest zbyt szczęśliwy, ale no, nie ma tam aż dramatu, żeby to tutaj wlutować. Tak jak wspomniałem wcześniej, jeżeli ktoś chciałby sobie dorobić do takiego starego radia przełącznik tak zwany 0,5, no to po prostu potrzebujemy jeszcze wyprowadzić przewód z tego punktu, jak najkrótszy, jakiś przełączniczek możemy sobie gdzieś zainstalować w wolnym miejscu, cokolwiek to znaczy, może gdzieś na tylnej obudowie sobie wkomponować coś takiego, żeby tym przełącznikiem Swobodnie sobie przełączać w piątka i zera. W piątki i zera. Może się to przydać podczas jakichś podróży zagranicznych, bo pamiętajmy, że za granicą raczej obowiązuje standard FM w tak zwanych piątkach. No i też wtedy takie radio byśmy sobie mogli używać za granicą. No i też z takich ciekawostek można używać takiego radia podczas propagacji fal radiowych i robić łączności takie nawet międzynarodowe, bo kanał 31 w piątkach, w FM-ach, przy dobrych propagacjach, a taka będzie w tym roku 24, a maksimum w 2025, może nam umożliwić nawet tak prostego radia łączności na setki, a nawet tysiące kilometrów i to nie jest żart. No dobra, to ja zabieram się za wlutowywanie naszego bohatera i zaraz sprawdzamy, jak nasza maszyneria się zachowuje po modernizacji. No i nasz bohater wlutowany, jak widzicie, troszeczkę zmienił pozycję. Jest w chwili obecnej poziomo, z tego względu, że pod spodem jest jakiś kondensator i wcześniej on nie przeszkadzał, ponieważ rezonator kwarcowy siedział głębiej na płytce, a teraz przez tą cewkę jest troszeczkę odsunięty. Oczywiście to w niczym nie przeszkadza, ale warto teraz jeszcze w jakiś sposób, tak jak to było fabrycznie, połączyć ten rezonator jakimś klejem na gorąco, ewentualnie nawet można przylutować do tej cewki z boku. Tak po prostu, żeby nie drgał. No jest to urządzenie przenośne, więc niestety podczas gdzieś jakichś większych udarów mógłby się po prostu oderwać, a może wibracji, bardziej wibracji, prawda? Także no w jakiś sposób przykleimy go do cewki, która tutaj jest z boku, do obudowy cewki, tak jak to miało miejsce w oryginale. No i jeszcze jedną ważną rzeczą jest wystroić to ustrojstwo. Z tą cewką 22 mikrohenry urządzenie jest odstrojone od nominalnej częstotliwości o jakieś 900 Hz, niecałe 1 kHz. W przypadku modulacji AM to nie ma większego znaczenia i naprawdę tylko wstawiając tą cewkę możecie tak to zostawić i to będzie działać i będzie funkcjonować. Jeżeli chcecie to dostroić dokładnie, no to niestety musicie mieć do dyspozycji jakieś urządzenie pomiarowe, częstościomierz, ewentualnie drugie radio, CB radio i próbować regulować takim malutkim kondensatorem zmiennym, aby tą częstotliwość jak najbliżej doprowadzić najbliżej zera, tak zwanej końcówki zera. Ja tutaj już mam uruchomiony kanał 19, no chyba obecnie najpopularniejszy, kanał 19 mobilowy, w AM-ie oczywiście już. No i zobaczmy.
No, częstotliwość, jaką mi się udało uzyskać, to jest 27 180. No i 3 setki po przecinku, także modyfikację uważam za zakończoną. Należy to teraz ładnie poskładać z powrotem. No i mamy urządzenie gotowe. Za niewielkie pieniążki, tak jak wspomniałem, kilkadziesiąt minut zabawy i jesteśmy przestrojeni, mamy urządzenie, no może niezbyt małych gabarytów, jak na dzisiejsze standardy, ale tak jak wspomniałem, jeżeli chcemy mieć sprzęt na jakąś czarną godzinę, to nie wiem, czy jest sens inwestować w jakieś prezydenty po 1000 zł, jeżeli nie będziemy ich na co dzień używać, skoro za jakieś tam stówkę, 120 zł za takie radio zapłacimy na aukcjach i możemy mieć sprzęt gdzieś tam przygotowany, niech sobie leży w szufladzie. Także poskręcamy je i zobaczymy, jak to będzie działać. No i sprzęt poskładany. Wszystko działa jak należy. Tak jak wspominałem wcześniej, zamieniły nam się funkcjonalności przycisków. Skan to jest teraz zmiana typu modulacji z FM na AM i odwrotnie. Przycisk, który wcześniej to robił, ten u góry, jest teraz odpowiedzialny za skanowanie. Wciskamy go leciutko, aż uruchomi się skanowanie. Nie wciskamy go do końca, bo widzicie, wtedy się zatrzymuje. Procesor potrzebuje tutaj sygnału astabilnego i w momencie, gdy wciśniemy ten AM/FM w starej funkcjonalności do końca, no to on po prostu się zatrzymuje, nic nie jesteśmy w stanie zrobić, ale delikatne naciśnięcie, jak widzicie, aktywuje skaner. Skaner działa dosyć fajnie, dosyć szybko. Przełączamy modulację, jak widzicie, już się nic nie zmienia między AM, FM. Dodatkowo to radio ma funkcję możliwości nasłuchu dwóch kanałów DW, czyli powiedzmy możecie sobie monitorować kanał 19 mobilny i na przykład 13, tak aby mieć cały czas nasłuch, co tutaj się, prawda, dzieje na tych dwóch takich, powiedzmy, popularnych kanałach. I teraz chyba powinien przerzucać między, widzicie, 13, 19. 13, 19. Monitorujemy dwa kanały, czyli 19 jest to mobilny. W chwili obecnej w Polsce chyba najbardziej oblegany. Kiedyś kanałem wywoławczym był 28, dawno, dawno temu, ale tutaj już praktycznie tradycja CB Radio zanikła. Także zobaczcie, no za stówkę mamy fajne, funkcjonalne CB radio, nie musimy wydawać jakichś wielkich pieniędzy, żeby ewentualnie takie urządzenie mieć na czarną godzinę. Ono jeszcze dodatkowo ma możliwość zwiększenia lub zmniejszenia mocy przy nadawaniu. Wydaje mi się, że w przypadku urządzeń przenośnych to będziemy tutaj grzmocić zawsze pełną mocą, ale żeby zaprezentować L, czyli to jest, myślę, że w FM-ie będzie chyba to lepiej widać, aczkolwiek po tych belkach chyba nic nie widać. Low to jest niska moc. One wskazują to samo cały czas. Także na low w FM-ie nadajemy z mocą 1 W. Widać to po amperomierzu, niecałe pół ampera. I przerzucam na high. Pobór prądu 1,1 ampera. No i tyle. Zachęcam do zakupienia takiego urządzenia. Niech sobie gdzieś tam zawsze leży pod ręką. Tak jak wspomniałem, 100-120 zł i kilkadziesiąt minut zabawy umożliwi nam posiadanie takiego urządzenia na jakąś czarną godzinę. Oczywiście mam nadzieję, że nigdy się nie przyda w takiej sytuacji, może bardziej do zabawy, czy tam też do na przykład podczas wypraw do monitorowania, co tam słychać na kanale 19 na drogowym. No ale zawsze cieszy takie urządzenie, prawda? Jeszcze własnoręcznie w jakiś sposób przystosowane do działania w polskim standardzie i za tak niewielkie pieniążki to czemu nie? Może jeszcze tylko kwestia anteny w tym przypadku, w tym radiotelefonie. Tutaj jest takie BNC nakręcane i nie jest to dosyć popularny standard, szczerze mówiąc. Jak będziecie te urządzenie odkręcać, rozkręcać, może zajdzie taka potrzeba, możecie je po prostu te gniazdo wymienić na zwykłe BNC. Wtedy no, jest dużo większa dostępność anten. Chociażby na AliExpress można zakupić dosyć ciekawe anteny, takie prawie metrowe, teleskopowe, no, które znacznie zwiększą zasięg tego typu urządzenia. Dzięki za obejrzenie i zachęcam do modyfikacji i oczywiście zapraszam do kolejnych filmów. Cześć!